Elo, elo, siemandero, z tej strony Gaspero i to jest kolejny odcinek z FS19, już trzeci. I dzisiaj jest akcja nawozy i pryskanie przeciwko chwastom. Ja sobie właśnie lecę Masejem z pryskaniem na chwasty, ponieważ jak teraz opryskamy na chwasty, to już potem nie będę musiał pryskać. Jest już wiosna u nas w farmingu. Wszędzie tu już wszystko zaczęło kiełkować, wyrosło już. Jest w stanie rośnięcia. Tutaj, jak widzicie, pomiędzy moim polem są dwa rosną słoneczniki. To nie są moje słoneczniki, ale u nas tutaj na wsi są rzadko słoneczniki, a tu proszę bardzo, ktoś zasiał. Możecie napisać, co tam u was dzisiaj się dzieje. Co byście chcieli zobaczyć w kolejnym odcinku. Oczywiście też was nawracam do poprzedniego odcinka, gdzie siałem, i do nowego odcinka, którego nagrałem, czyli poradnik, jak obsługiwać OBS-a. Z chęcią was do nich zapraszam. Okej, coś tam ten tajemniczy głos znowu mówił, nie wiem. Dobra, mniejsza z tym. Ja już tu sobie jadę. Jakieś ptaki tam są, tylko... No dobra, co to mi się wyłączył to opryskiwacz? Dobra, już działa, działa, nic nie było. Jak widzicie, nie mam włączonej opcji, wiecie, niszczenia tych roślin, aż... Dobra, było krótkie cięcie, ale już jestem. Masejek, jak już widzicie, jest bardzo brudny po ostatnich akcjach. Tutaj bardzo fajnie i ładnie idzie. Zaraz może sobie pojedziemy gdzieś z rozsiewaczem i tam coś podziałamy. W następnym odcinku już najprawdopodobniej będą żniwa, ponieważ no nie opłaca mi się, wiecie o co chodzi, z trzy odcinki robić z pryskania pól, albo, a to mi zajmie kilkanaście minut to pryskanie wszystkiego. Także albo w następnym odcinku żniwa, albo prace przedżniwne, czyli nie wiem, kombajn, tam zobaczymy co u kombajna, może byśmy pojechali komuś jakieś usługi zrobić jeszcze przed żniwami, komuś opryskać coś jeszcze na ostatnią chwilę. Jakby ktoś tam potrzebował na ziemniaczki czy coś, albo nie wiem. Bo też niedługo w następnym sezonie będzie przed zimą budowana stodoła, czy już na wiosnę, już nie wiem. Także pewnie w następnym sezonie też ruszą sianokosy, więc będzie więcej tej roboty na wiosnę. No, bo będzie pierwszy pokos oczywiście. Tu sobie nawrócimy przy tym słupie. Małe.
No, na czym to ja skończyłem? A, mówiłem, że w następnym sezonie na wiosnę będę sianokos. No nie na wiosnę, no ale wiecie, no w czerwcu już, no tak w prawdziwym życiu są w czerwcu pierwszy pokos, także tam pod koniec wiosny właśnie teraz gdzieś będziemy robić sianokosy, ale to dopiero w następnym sezonie. Ja tu już opryskałem jedno pole. Mógłbym też pojechać teraz na drugie, a potem może pojedziemy z rozsiewaczem. Tam tej chemii całej jeszcze mam dużo, także nie ma się czego martwić. To nasze pole numer 64 jest za tymi drzewami. Koło tych drzewek, także już sobie tu skręcamy, jak można zauważyć. I tutaj zaraz będziemy. Znaczy nie, to nie jest to pole. A pomyłka to jest to. O, przepiękne poletko nasze. Mam wyłączone to uginanie roślin. Znaczy, przepraszam, ugniatanie roślin, że po prostu rośliny się niszczą, ponieważ moim zdaniem bardziej realniejsze jest to, że właśnie roślina się ugina, ale jeszcze ten owies jest mały, a ten Massey nie ma jakichś wielkich, szerokich kół i nie jest jakiś ciężki. Także w prawdziwym życiu to zboże by się jeszcze nawet podniesło, także dlatego z tym nie gram. Jakbyśmy mieli większy traktor, to bym z tym grał, ale wtedy pewnie bym zakładał też te wąskie opony. Dobra. Lecimy sobie, lecimy, nie śpimy. Okej, widzowie, widzimy się po małym cięciu już. Ponawoziłem już tamte wszystkie pola tym środkiem chwastobójczym, opryskałem. No teraz nawozimy to pole numer 25 i będziemy kończyć ten jakże to przepiękny odcineczek. Znowu pracuję na polu 25, no ale no nie miałem innego wyboru. Tych pól na razie nie mogę niestety nawozić, które opryskałem, czyli tych wszystkich oprócz tego, ponieważ no nie można tak mieszać. W następnym stadium wzrostu to zrobię, no ale na razie no to trzeba poczekać, to pewnie, to już na pewno poza kamerą będzie. Także ja już sobie kończę, bo to jest malutkie poletko. Tu komuś ma ładne poletki rzepaku małe, ale ogółem fajne. Jakbym tu kupił kilka tych połówek, na przykład, no znaczy to są te drzewa, to bym musiał kupić, dodać dzwoneczek do tego i pod tym odcinkiem daj łapkę w górę. Ja się dziś będę z wami żegnam, byłem XKapiX2290. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, nawracam was do tamtych odcinków i się z wami żegnam i cześć, pa, bye!